Witam was serdecznie, z tej strony wasz ulubieniec Nitek. Wróciliśmy do Dead Island Riptide, ponieważ no tutaj chcielibyśmy ją obronić tak naprawdę, bo jest to polska gra, więc polskie to co dobre, znaczek jakości Q powinno dostać, Q jak quality. A, natomiast no jak na razie nie zapowiada się zachęcająco. A, dla tych, co nie widzieli pierwszej części, szybki skrót wydarzeń. Jesteśmy jednym z ocalałych, panią w szpileczkach i w pończochach, a, która to została pojmana po, po wydarzeniach bezpośrednio z części pierwszej, w celu zbadania, dlaczego to też ona jest odporna, a inni nie. A, wylądowaliśmy na statku, uwięzieni przez Gogusia z nażelowanymi włosami, który ociekał podczas deszczu niczym a, płachta na statku. No tak to wyglądało.
What do we have here?
Kto nie wierzy, może sobie sprawdzić. Nie będziemy wracać do tych traumatycznych przeżyć. Generalnie statek się rozbił, tam epidemia zombie wybuchła. Oczywiście wszyscy zginęli oprócz nas, my na nieprzytomnego, trochę na obcego, można by powiedzieć. Z tego statku, który widzieliście w oddali, dodryfowaliśmy do wyspy, której nazwy nie znamy i jesteśmy na tej wyspie teraz, nie wiem po co i nie wiem, co mam też robić. Generalnie jacyś nieznajomi byli, albo znajomi, nie było to powiedziane, kazali nam iść coś robić, nieznajomym trzeba jak zwykle ufać, więc idziemy i to robimy. Sprawdzam tutaj domki, czy nie ma jakichś ciekawych gadżetów, nie ma, no więc sobie darujmy. No, muzyka tutaj jakiś klimat robi. No, wygląda to jakoś tak fajnie, nawet z, tutaj odpowiadając na pytanie jeża, klatki się ustabilizowały, chociaż nie do końca. A, widzę, że tutaj nie wyłączyłem trybu online, więc widzę, że jakiś gracz jest w pobliżu, ale nie będę się łączył, no bo no tutaj może mi to pokrzyżować szyki nagrywania, ale tak rwie. Rwie strasznie animacja. Czekajcie, tutaj mogę rzucać. Szukam bloku, ponieważ nie stwierdziłem bloku, żeby był. Nie sprawdzałem klawiszy, mogę kucać, mogę tańczyć. O, mogę laczkiem tutaj po głowach bić, ale blokowania nie widzę. Natomiast no widzę, że w każdym koszu są dolary. To podobny absurd jak w BioShock Infinite, gdzie były w kieszeniach ludzi całe ananasy albo całe ciasta, co było trochę absurdalne. E, tutaj widzę, że byliśmy na perłowych piaskach, więc idźmy do raju w takim razie, tak jak nazywa się ten rozdział pierwszy. No wygląda trochę klimatycznie, jak bardziej kolorowe Call of Duty World at War. Więc ta produkcja była chyba z dwa tysiące ósmego roku, z tego co pamiętam. Dobrze, idźmy tutaj po schodach, nic na nas jak na razie nie czeka. Zwłoki. No, woda brzydka jest, już mówiłem o tym. Jest brzydka ta woda. Minus jeden za wodę. Antialiasingu nie ma, nie było w opcjach, nie widziałem. Nie bawiłem się tutaj override'em, więc tego antialiasingu generalnie nie włączyłem. No widzę, że tutaj wszędzie trupy, więc akcji jest bardzo mało. Wybaczcie. Możecie, możecie natomiast podziwiać tę nierówną pracę i to, jak wolno ta gra chodzi.
Oczywiście jest na fulla, jest na kompie, o, są na jakiejś zombie. A, mam pomoc bronić obozu, no więc lecimy zrobić porządki. Zombie, zombie. A muzyczka nawet taka w miarę ujdzie. Szału nie ma, widzę, że zombie tutaj... Widzicie, level osiemnasty tych zombiaków, ja chyba mam siedemnasty. O, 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 walka no, nie jest jakaś zbyt skomplikowana. Pada tutaj z laczka. Dobra, weźmy go tutaj, poukładajmy go tą deską. Łubo! Nie wiem, gdzie ten blok jest, pewnie trzeba go odblokować w skillach. Już taki absurd w jakiejś grze przerabiałem, że bloku też na początku nie było, chyba w Risen dwa nie było. Nie można było się turlać na boki, bez sensu. I trzeba było, o, level wbić, by też na boki można się było turlać. Deska mi się złamała. Nie wiem, co tutaj wyciągnąłem, coś wyciągnąłem. Tniemy zatem na plasterki, rzeźko tutaj jucha się leje. Wygląda trochę jak rozlewany barszcz. Ło, widzę, że tutaj ostrze jest podgrzewane. Myślałem, że trochę żyga tutaj tęczą, natomiast jest podgrzewane. O, trochę chaotycznie. Nie wiem, czy to moja żona włączyła tutaj pralkę, czy też coś tak faktycznie szumi w tej grze. Hacz, wow, ktoś tutaj warknął nieźle, dobra, tutaj go zjadają, weźmy go, o, chyba mu obciąłem rękę. O, główka tutaj jak z motyw z blada, a głowy nie można kopnąć, a, więc mam nadzieję, że poprawię to w kolejnym patchu. No, wygląda tutaj jucha już trochę nieźle. No, tak nawet dość znośnie się zrobiło. Też bezpłciowo nadal, ale trochę jest bardziej znośnie. Te zombie, jak widać, dalej brzydkie. Nie dlatego, że są... O Jezu! Nie dlatego, że gra nie domaga... Znaczy, nie, <laughs> że to zombie, tylko dlatego, że są po prostu brzydkie. Trochę brakuje mi tutaj znaczników, kto jest kim i leje nie tych, co trzeba. O, ręka poszła, widzicie, tu ręka odpadła. Możecie siekać zatem na plasterki dosłownie. Dalej ta gra nie chodzi płynnie. Odcięcie, znowu coś odciąłem, jakaś dobra broń. Uuuu! <laughs> No dobra, to było niezłe. Generalnie tajemnicą dla mnie jest to, dlaczego ta gra sprzedaje się najlepiej w Wielkiej Brytanii. Aczkolwiek podejrzewam, że to jest zasługa wersji kolekcjonerskiej. Wow. A w której to dodają popiersie zgniłego trupa i to popiersie też jest takie nadgniłe, silikonowe, ale jest stylizowane na jakąś objedzoną koleżankę. A może dlatego to się tak dobrze sprzedaje, nie wiem. Ja bym takiego popiersia nie kupił. Wow, jakie tu wywijasy, widzicie? Muszę być fest mocna ta moja komandoska chińska. Tam jakiś Trevor. Z nikim nie gadałem, ale wiem, jak ma na imię, dobra. Widzicie, tutaj się podgrzewa to ostrze. Jest Trevor. Podziwiajcie tutaj niesamowitą mimikę twarzy tych ludzi. <laughs> W ogóle bez sensu, ktoś tutaj mnie znalazł, już wszyscy, wszyscy się znają. Ten gość mi zniknął w ogóle. Gdzie on polazł? O, zmienne warunki pogodowe, pogoda zmienia się w sekundę. <laughs> Ale z... <clears throat> słabo.
That was close.
To możemy handlować.
Oh, thank God. We beat them back.
Coś tutaj, jakieś rzeczy w skrzynce. Batonik, weźmy owoc, zjedzmy. Gdzieś to było kanciaste jabłko. <laughs> W całej okazałości kanciaste jabłko. Dobra, coś tutaj.
Oh, thanks, he. Oh, Jesus. I thought we were goners.
Włączmy scenkę.
Where the hell did you come?
Skąd ty tutaj? <laughs>
We were on a ship, but, but that isn't important. That bridge is putting us all at risk.
Widzicie, jak ta woda spływa po nim.
We need to do something about it.
Gdybym nagrywał się kamerą, byście zobaczyli, jak pokazuję wam, gdzie ta woda jest.
You're not telling me anything about the bridge is our bloody weak spot.
Nie, nie ma kamery, więc musicie sobie to wyobrazić. Efekt deszczu jest najsłabszym deszczem, co już mówiłem, jaki ostatnio widziałem.
Maybe securing the other entrances will slow them down. I'll need you to put them up.
Mogli go sobie darować na tych postaciach, skoro go nie wiedzieli, jak za bardzo ogarnąć.
Can you lend a hand?
Ua, dobra, jakiś quest dostałem. Gwoździowca możemy dostać. Aha, rozpocznijmy, dobra.
I'm in.
Uh, I appreciate it. Grab the rolled fences and put them up in the designated spots.
Jakieś siatki mam rozstawiać. Chyba widziałem to na jakimś walkthrough.
Am I glad to see you?
Dobra, to są siatki. To są jakiś flare gun pewnie. Mhm. Dobra, siatkę rozstawiamy. Przypomina to trochę tryb zombie z Call of Duty, któregokolwiek, który ma tryb zombie. <laughs> Dużo tam nie grałem, jakoś nie ogarniałem tego i ginąłem tam dość często. Tutaj tego problemu nie ma, no właściwie jakoś tak nawet jest stosunkowo prosto. Raz zginąłem przy poprzednim filmiku. Nie pamiętam, żeby był poziom trudności, jakoś tak jest, no. Chyba, żebym się nie zmęczył. A może gram na łatwiejszym jakimś? Nawet nie wiem. No, nie wiem, na jakim tutaj plecak Henry'ego, może go tu pogrzebać w plecaku. Ha. No to jak widzicie, możecie wyciągnąć rzeczy z plecaku bez żadnych konsekwencji. Wiwat realizm. No, może on taki życzliwy, może co mięty do nas czuje, w końcu przed chwilą się poznaliśmy. Tutaj widzę, że wszystko jest możliwe. Chyba jeszcze jedna siatka mi została. No, butelki zgniatajcie, pamiętajcie przed wyrzuceniem. Zapobiega to tutaj za, zagnieżdżaniu się zwierzątkom w tych butelek, butelkach. Dobra, tu jakaś obrona obozu. No dobrze pamiętam, że widziałem tu jakiś walkthrough. No, on wygląda jakoś ładniej niż ta gra. <laughs> Czyżby był to gameplay podrasowany? Nie wiem. No, krzaczki takie sobie. Dobra, wszystkie potwory, widzicie, nikt nie nazywa rzeczy po imieniu, że to zombie. No, na mapie trochę się zagęściło, jest, tu widzę tego dość sporo. Siła hordy. No pewnie fajnie by się to grało z kimś, no, natomiast z nikim nie gramy, więc musimy zadowolić się. A ja, mój tutaj laczek grozy dał radę. Ty patrzcie, idą, a nie mam czym rzucić tam. Ho, ho, ho. Dobre to było. Tu jakimś szaszłyczkiem go... Hatrzy.
Dobra, ten tu widzę ma moją broń w sobie. Już ją mam z powrotem. Temu tutaj oczka wydubiemy. Chodź, chodź, i tak mu to różnicy nie robi, pewnie i tak nawet ich, z nich nie korzysta. A ciebie tutaj z budka. Plum. No nie było plum. Onomatopeja jednak daje radę. Widzę, że tutaj niszczą moje ogrodzenia. Jakoś tak bez napięcia, bez jakiejś większej spiny, więc jest dość relaksacyjnie. Widzę, N P C się tną. A w ogóle chciałem powiedzieć, że udało mi się tę grę odpalić nawet za drugim razem. <laughs> A więc ja myślę, że tutaj tryb zgodności Windowsa siedem, co mówiłem wcześniej, i e, chyba administrator, jeszcze tam sobie włączyłem opcję, dał radę, więc gdybyście mieli jakiś problem, ustawcie sobie to i powinno hasać. Ciachamy, ciachamy. Ci się tutaj tną. E, generalnie no, nagrywamy ten filmik, żeby pokazać i sprawdzić ten ciąg dalszy na wyspie, a oprócz tego chciałem zweryfikować, jak się to ma do słów pewnie jakiego Adriana Chmielarza, który to głosił, że gra musi tutaj zachwycić początkiem, żeby złapać nas na całość. A rozgrywki, no ten początek tutaj nie zachwycił, no ale jakiś tak, chyba mam sadomasochistyczne zapędy. No i jestem fanem rozrywki serwowanej przez Polaków, <laughs> a fanem Uprising czterdzieści cztery, fanem Snajpera dwójki, więc co mi tam? Wow, coś się stało, nie wiem co. Chyba stałem na schodach i straciłem przytomność. Ten zombie gdzieś mi uciekł w ogóle. Nie wiem, gdzie on uciekł. Widzę, że z krawędzi tutaj spaść się nie da za bardzo. Chyba mam w ogóle jakiś level up. Ale nie mam kiedy. Hacz. No widzicie, wyszukuję graczy na bieżąco. Tak to wygląda.
Bloody hell, that was close.
Okej.
It's truth. I was hoping it wouldn't come to that, but they would have overrun us.
No prawie nas zabiłem. O Jezus Maria, no ciekawe, nigdy by do tego pewnie nie doszło.
The fence isn't working, you were right about the bridge. We need the wire. It's too dangerous.
Dobrze.
This flare gun and use it to ignite the barrels by the bridge.
Co teraz mam zrobić? Wysadzić most. O, dostałem jakiś flare gun. Wow, już zaś tu przyszły? Woohoo! Robert jakiś to chyba też N P C. Dobra, dobra. Ej, broń mi zniknęła, nie, nie... Idzie, babo. O Jezus, Jezus, Jezus. Wiecie co, zjedli mnie. <laughs> Zjedli mnie. Nie dało mi się apteczki zużyć, nie wiem czemu. Dobry przycisk nacisnąłem tym razem. Jak widzicie, resp jest zaraz na bieżąco, zaraz obok koło miejsca śmierci. No widzę, że tutaj trochę się ich nagromadziło. Nie wiem, czemu ta broń znika i czemu jej nie widzę. Podejrzewam, że zostanie to zmienione w patchu jeden pięć, bo to już jest wersja jeden cztery. Nie działa tak, jak powinna widać.
Nie wiem, czemu tej broni dalej nie widzę. Uuu, wysadziłem most. O, jakaś noga. <laughs> Noga mnie tu zaatakowała. A wiecie co, ja teoretycznie biegam z pistoletem, tym flaregunem, którym mówiłem. Coś tu zbieram, zagwózdka. Jakieś... Nie wiem, co się stało, misja się skończyła. Ktoś się tutaj dalej tucze, słyszę, że się tłuką, ci tutaj już odpoczywają. Jest reszta ekipy, która była ze mną na statku.
I heard the explosion. You blew the damn bridge? Was that really necessary?
Ja.
Oh, thank God you survived.
Yeah, now I owe you something, motherfucker.
Wow.
Get up, you son of a bitch. Whoa, whoa, whoa!
I owe you something too.
<laughs>
Apparently you've all met.
I know what it looks like, but I swear to God I meant you no harm.
Trochę nie wiem, co się stało.
That operation was out of my hands.
Niby jest tutaj scenka, niby mi zabito ocalałego, nie wiem, o co chodzi.
It was certified. So who was he? He works for a private concern.
Nacisnę spację, żeby pominąć.
His superiors own my superiors, and they're the ones calling the shots.
Nie działa. Escape.
I'm sorry for what they did to you, but there's no way that he
Nie wiem, co się dzieje.
What exactly are they doing here, Colonel?
could...
Chyba zepsułem grę.
The rumor is they're trying to weaponize this plague for use as a bioweapon. Being immune, my guess is your blood is essential for their research.
A, tutaj dowiadujemy się, czemu nasza krew jest najważniejsza i w ogóle czemu jesteśmy tacy fajni.
You knew this, yet you did nothing to stop them.
You knew this. Widzicie, gra po polska, już <laughs> mówiłem to wcześniej.
I'm a soldier. I follow orders.
Well, soldier, here's an order for you.
Bez sensu.
Go fuck yourself.
No, tutaj mają się walić w pupę.
Just listen. I can help you. There's a military outpost in Henderson, and I know the commander Lawrence.
Dobra, tutaj widzę, że poznajemy to, co powi- powinniśmy poznać pewnie w scence.
Food, water, weapons, and a way off this bloody island.
No już nie wiem za bardzo, co robić. Czekam, aż skończę gadać, bo nie wiem, czy escape'a naciskam, czy spację.
Last time we trusted the army, they threw us in a cage.
Look, I understand how you feel, but we don't have much time here.
Space, właściwie nie spację. Hmm.
This island,
No, widzę, że tutaj jest problem wyższego levelu.
about to be nuked. Nuked?
Zrzucą bombę atomową na tą wyspę.
Yeah, we heard that same story on Banoi. Ain't no bombs fell there.
Are you sure about that?
Mhm.
This would explain all the air traffic recently. Choppers flying out with equipment crates.
Teoretycznie wyspa z pierwszej części już została zbombardowana.
That's right.
Aha, nie wiem, czy to widzicie, ale gra toczy się dalej. Ja mam tutaj jakiś dziwny splash screen. Nie działa. Muszę przerwać. <laughs> Muszę chyba zrestartować. Tu już dalej słyszę, że biega. O, bez sensu. Nie wiem za bardzo, co się stało. Mindfuck kompletny. Ptrz. Nie wiem, co teraz w ogóle się tu dzieje. Ja jestem na końcu tej misji, którą przed chwilą skończyłem, a ona jest na nowo! Ale bez sensu. No bez sensu. <laughs> O, patrzcie, znowu ta sama scenka. Pominiemy ją, wiemy, że już ma spaść bomba atomowa, wiemy, że jesteśmy najważniejsi, bo mamy krew.
I heard the explosion.
Bla, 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 jada, jada. Brr.
Was that really necessary?
W ogóle nuda, wszystko wiadomo, można się było domyśleć.
Thank God you survived. Yeah, no.
Tutaj dostaję wpysk, dobra, przewińmy to. No i patrzcie, jestem znowu w tym samym miejscu, pewnie za chwilę mi się znowu włączy ta sama scenka. Um, um, dobrze. <laughs> Śmiesznie jest trochę, mimo tego, że jest tragicznie, jest jednak śmiesznie.
Talk with Seems to think she
Trzeba jednak robić minę dobrą do złej gry. Sprawdza się to przysłowie tutaj zadziwiająco dobrze. <laughs>
What's in here?
Przesłucham sobie tutaj. O, o, Jezus, dolary, czterdzieści trzy. O, o, ciekawe to było tutaj ręczniczek. Nie, nie martwcie się, nie było takiego blackoutu, żebyście nie wiedzieli, co się dzieje. Natomiast e, <laughs> miałem nagraną tak długą sesję gry, że trochę przynudziłem się sam oglądając ją. E, chciałem natomiast to szybko podsumować to, co zdążyło mu się zaobserwować. A oprócz niepokojącej rzeczy, że zaczęło mi się lać z tymi zombiakami nad wyraz przyjemnie. A generalnie tutaj <clears throat> dalej tego nie wyłączyłem, więc możliwe, że to się zdarzy. Przebieg tutaj połączenia z innym graczem jest bezproblemowy, po prostu się łączy i tyle jest. I nagle zaczynacie się naparzać we dwójkę z zombiakami. No naparzało się nawet spoko, natomiast no, gość jakiś był, <laughs> Damian T bodajże. Coś tam dał mi jakąś nawet broń, tylko że od trzydziestego piątego levelu dostępną, no ja nie jestem tak napakowany jeszcze, więc nie mogłem jej używać. Natomiast ja mam swój bestialski tłuczek do mięsa, który dostałem w wyniku questu, polegającego na przyniesieniu paru przedmiotów z powrotem do bazy. Zauważyłem też, że słońce tutaj nie rzuca <laughs> cieni, znaczy te promienie nie rozpraszają się na gałęziach, więc jest to wielka szkoda dla mnie. Zawsze lubiłem ten feature, mimo tego, że jest, brzmi on bzdurnie, ale jednak zawsze cieszył to oko, no i jak w końcu tego zabrakło, tak zauważyłem tego brak. <laughs> Logiczne. Natomiast jeżeli chodzi... <coughs> Przepraszam, tutaj o promienie słońca jest nielogicznie, ponieważ to słońce jest to, to widzicie, to jest właśnie słońce, jest tam przyklejony sobie, natomiast często zdarza się tak, że promienie słońca widać zupełnie nie w tym miejscu, co trzeba. Poprawiłbym to, bo no tak jak mówię, <laughs> jest to fajne, cieszy zawsze, cieszy oczy, cieszy oko, no jak tego brakuje, to od razu to też widać. Mój bestialski tłuczek do mięsa, jak widzicie, spisuje się wyśmienicie, rozpikselizowana krew na nim pasuje mu. Wybaczcie, miałem tutaj kaszlnięcie spowodowane orzeszkami arachidowymi. Widocznie mi nie służą. E, więc to taka moja luźna myśl. E, generalnie też zauważyłem to, że po każdym loadingu gdzieś jak zmieniacie lokację, ja tu gdzieś wszedłem do jakiejś jaskini, bardzo małej, bo tam korytarz zakręcający i to było tyle. Natomiast no, był loading, który po skończeniu zrespawnował wszystko, co było na mapie, więc zaczęły łazić znowu zombie w tych samych miejscach. Wszystkie ograbione dotychczas postaci również miały znowu pieniądze przy sobie. No, nie wiem, może to się sprawdza, no wydaje mi się, że może się to sprawdzać ze względu na to, że zawsze w tej grze będzie coś do roboty, natomiast no, na dłuższą metę może też męczyć, a spowoduje też, że będziemy nosili tych dolarów przy sobie pięć kilo, No bo cały czas będą się respić w tych samych miejscach, a my tutaj jednak backtrack, backtracking odstawiamy niezły, wracając co chwilę do tej bazy, więc te same przedmioty będziemy cały czas zbierać. Natomiast to też zauważyłem takie dziwactwo, że w jedną stronę idąc no coś leżało, w drugą nie leżało. <laughs> Ktoś mi to wziął, ktoś to odłożył, nie wiem, o co chodzi. Teraz jakieś muchy tutaj latają w uszach. Kawałek tutaj samochodu, no samochodu i jeżdżonego elementu, był on wcześniej, tu gdzieś jakieś N P C, ratujemy z opresji, tłukąc wszystkich zombiaków w okolicy. One tam nam dają oczywiście nagrody. Nagrody wydajemy na swój sposób, możemy tam jakieś expa dostać, jakieś gadżety. O, tutaj właśnie się tłukłem z tym drugim graczem. No niestety no nie miałem jak tego trochę, znaczy nagrałem to, natomiast wyciąłem to, znaczy wyciąłem, postan-, postanowiłem nagrywać jeszcze raz ze względu na to, że ten filmik e, już był długości Titanica. No coś się tutaj drze, widzicie tutaj zbir, ten dwumetrowy koleś uwięziony na przyczepie. Postarajmy się go zatem uwolnić. O, wlazł tam do przyczepy ten koleś. Idziemy z moim tuczkiem, albo wiecie co, może go tutaj rozgrzejemy trochę atmosferę. O, <laughs> wzgórza mają oczy, mi się przypomniały. Te nowe i te stare. Chociaż te nowe miały bardziej drastyczną scenę w przy-, przyczepie. Jedynka, nie dwójka. No to widzę, że tutaj sapie. Ha! No i bezproblemowo wyczyściłem. Sprawdźmy, co tutaj w środku. Ogień beznadziejny. <laughs>
Maybe there's something useful.
No, zapalniczka i alkohol, bardzo przydatne rzeczy. Tup, tup, tup. No, widzicie, dostałem te nagrody. Nagrodą jest też ta mimika twarzy, którą oglądacie. Okej. Dałeś już mi to, co miałeś mi dać? No, experience i tysiąc dolarów. <laughs> Zamożni są, tam ktoś widzę w niefortunnym miejscu sobie namiot rozbił. Zamożni są, no to kasę dają. Chyba questa nie mam włączonego. Sprawdźmy, widzicie, tutaj ekwipunku już trochę nazbierałem. Umiejętności, no to też trochę rozbudowałem, to chyba dwa punkty wydałem. Ta drużyna, nie bardzo wiem jeszcze, o co chodzi. Możliwe, że da się tutaj zmieniać w trakcie gry ich, ale nie jestem pewny. Możliwe, że to są po prostu wolne sloty. No mapę tutaj widzicie, jest już dość rozległa, dość pokaźna się robi. No jest tutaj trochę zwiedzania. Ciekawy jestem, czy to po prostu jest cała ta mapa i nic więcej, czy tak jak w pierwszej części jest tam taki lekki mindfuckek, wywraca się wszystko do góry nogami, nagle z tej wyspy lądowaliśmy gdzieś indziej. Tam akurat tylko doszedłem. Poboczne, nowe początki.
Jakieś kable i akumulatory. Teraz już nawet nie wiem, gdzie mam iść tutaj. Myślę, nowe początki, wątek główny. Włączmy sto siedemdziesiąt trzy metry. E, wiecie co? Nie mogę chodzić. Coś mi się zwiesiło. No widzicie, grę męczą błędy. Wcześniej widzieliście, jak mi się przywiesiło przy tych scenkach. A tutaj czasami idzie się zaciąć porządnie, nie da się ruszyć. Ta broń też czasami się nie pojawia, jak na przykład teraz. Ogień to też taki nijaki, w ogóle nawet nie powiedziałbym, że się palą. Dawaj tutaj mu bestialski tuczek. Diablo trzy i spolszczenie powinno brać z tego przykład. O! O, o, ty, patrzcie, no nie mogę uciec. E, odkryłem też, że gra nie ma bloku. <laughs> No przynajmniej ja go nie znalazłem w klawiszologii. Wiecie, strzeliłem oczami, tej broni nie było. Znowu. Kiepska sprawa trochę z tym. Może ktoś z Techlandu to obejrzy. Będzie wiedział, nad czym popracować, żeby nie narzekać. <laughs> Dobra. No to jakieś fatality. Oba buty sobie obrudziłem. Nie, wpadłem w teksturę po prostu. Też się zdarza. No tutaj pan, pan gruby z chudą panią. Trochę rozdzielimy to towarzystwo, bo tutaj za duże wąty stawiają. No, generalnie też zwłoki znikają po jakimś czasie. E, natomiast te, które leżą i są przyspawane do podłoża, respią cały czas te pieniądze, o czym mówiłem wcześniej, wystarczy wejść gdzieś, gdzie jest loading, czyli do jakiegoś pomieszczenia większego pewnie, albo do wyspy, tak jak ja to zrobiłem wcześniej, i te pieniądze są z powrotem, więc można się nieźle obłowić. A tutaj widzicie jakiś ośrodek, dość spore to jest. Także mapa nie, nie można powiedzieć, żeby była mała. Nawet fajnie. Może faktycznie to się rozkręci. Myślę, że po prostu no, jest tutaj parę niedoróbek, które wymagały, wymagają jakieś tutaj dopatrzenia. Możliwe, że jakiś patch jeden cztery albo jeden dwadzieścia pomoże. No na chwilę obecną jest jak jest. O, <laughs> więc no, albo gramy, albo nie gramy. To już decyzja należy do was. A tymczasem ja kończę w tym samym miejscu, co kończyłem poprzednio. Deszcz nie pada, deszcz włącza się w tych samych lokalizacjach i w tych samych przestaje padać, więc trzydzieści razy w tym samym miejscu włączyłem niechcący deszczyk, który się za chwilę też wyłączył. A najszybciej zmieniające się warunki pogodowe w grach ever. No i panowie zarażeni stawiają opór. Nieskutecznie. No tutaj można z wiosłem powalczyć. To przypomina mi wiosłowanie w Monkey Island dwa. No muzyczka czasami też już klimat robi. No generalnie gdyby nie te dropy animacji, które cały czas tutaj są, oraz te szmaty, które animacji mają zero. Zaawansowany fizyk, jak widzicie. Whee! <laughs> No, tutaj towarzystwo widzę nadjedzone.
No jest co robić, jest kogo tutaj lać. Chłopaki na Geeksie mówi, żebym tyle nie narzekał. No, no nie da się nie narzekać. Natomiast no muszę przyznać, że gdzieś tam jakoś nawet zaczęło mi się grać w pewnym momencie przyjemniej. O, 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 o. Zombie występują tłumnie. Chociaż jakoś tak bez emocji. No tak jak mówiłem, z horrorem to ma mało wspólnego. Bardziej to taka akcja. Coś jak zabieg z Residentem szóstką. Chociaż Resident szóstka wydaje mi się chyba przyjemniejszy. Dobra, to tyle. Kończymy tutaj imprezę. Jakąś tutaj babcię z zieloną włosami. Ło. Też skończymy. Dzięki, że znowu posiedzieliście chwilę ze mną. Do zobaczenia może przy okazji ło, dalszych naszych przygód na wyspie zaludnionej żywymi nieumarłymi, a może przy okazji czegoś innego. Zobaczymy, dajcie znać, co byście chcieli. Możliwe, że się zabiorę za to. Jak widać, kaszankę lubię. <laughs> To byłoby na tyle. Żegna was Szwendacz, który jeszcze się trzyma. Żegnam was ja. Do następnego razu. Cześć. E, cześć. <laughs> Plum.